Siemandero, z tej strony Vandetta PlayGames i dzisiaj zagramy sobie w Need for Speed World. Jest to mój pierwszy odcinek z tej serii, a także pierwszy wyścig. Na razie gramy przeciwko botom tak zwanym, czyli przeciwko komputerowi, aczkolwiek e, z każdym wyścigiem na razie zbliżam się do tego, żeby zagrać na multiplayerze z innymi graczami. Wybrałem, yy, wybrałem to auto, dlatego że też jest najszybsze, najlepsze, jakie może być. No i teraz jedziemy, musimy wyprzedzić tego typa, żeby być pierwsi. Żeby zakończyć ten wyścig na pierwszym miejscu. Uderzymy w niego, żeby zmniejszyć. A jedynie tylko sobie zmniejszyliśmy tę prędkość. No, troszkę faila, ale aczkolwiek teraz możemy wyprzedzić naszego rywala. No, czterdzieści procent za nami, jesteśmy pierwsi. pięćdziesiąt, czyli połowa. Zobaczymy. No już jest taka przewaga, że raczej zwyciężyliśmy ten wyścig. Aczkolwiek może jeszcze się coś tu zdarzy. Już coraz bliżej. siedemdziesiąt sześć procent. No osiemdziesiąt. To już jest prawie koniec. osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt. No i ja też z końcem wyścigu powoli się będę z wami żegnał. E, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Komentarze zostawcie jakieś pozytywne, negatywne, nie wiem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.